Witam, serdecznie witam. Moi drodzy, zbliża się nów księżyca i szkoda by było tego nie wykorzystać. Wykorzystać na naszą korzyść. Ja już tu przygotowałam trzy świece. Zielona, czerwona i złota. I pewnie możecie się już domyśleć, chodzi tutaj o to, żeby przyciągnąć do nas pieniądze, dobrobyt. Tak, bo przy nowiu księżyca możemy właśnie wysyłać intencje, czarować, rytuały robić, aby tylko do naszych drzwi zapukały pieniądze, które są nam potrzebne w naszym życiu. Pieniądz to jest energia, która non-stop musi się ruszać, więc dzisiaj mamy tyle, jutro tyle, pojutrze jeszcze więcej albo mniej. Energia ich jest po prostu ruchoma. Ale jest to wspaniała energia, która nam pozwala ziścić nasze marzenia, czy to duże, czy małe, prawda? Bez pieniędzy jednak nasze życie by miało troszeczkę inny przebieg. <clears throat> No nie wiem, moim zdaniem może by było lepiej, jakbyśmy nadal muszelkami handlowali i wymieniali się. <laughs> Dobra, ale jest jak jest, pieniądz jest nam potrzebny, żeby właśnie przeżyć w dzisiejszych czasach. Jak wspomniałam, mam tutaj trzy świece, liść laurowy, kochani, liść laurowy, tak. Tu laskę cynamonu, cytryn, kamień, który wzmacnia energię pieniądza. Chodzi tu o pieniądza i on wzmocni tą energię, żeby ten pieniądz do nas przyszedł, tak? Cukier złoty, moi drodzy, tu mam cukier złoty, który wykorzystuję zawsze do moich takich pieniężnych rytuałów. I może Was jeszcze zaskoczy jeszcze jeden atrybut tego czaru zamawiania. Czarna herbata. Moi drodzy, czarna herbata, tak? Wyobraźcie sobie, że ona jest na finanse, na pieniądze. Czarna herbata, którą używamy praktycznie na co dzień, aby odświeżyć nasz umysł. Do tego jest jeszcze potrzebna srebrna łyżeczka, tak jak ja mam. Ja zawsze ją mam do takich rzeczy. Ona tylko i wyłącznie do tego służy, tak? Do hokus pokus, abracadabra. Dobra. <clears throat> No i cóż, moi drodzy, przejdziemy teraz do sedna sprawy. Na <clears throat> lasce cynamonu piszemy swoje imię i datę urodzenia i sumę, którą byśmy chcieli, aby do naszego portfela czy na nasze konto przypłynęła wielką, piękną rzeką pieniędzy. Piszemy tą sumę, <clears throat> tak? Ponawiniamy tą sumę jeszcze na liściu laurowym, tak? I zaczynamy, moi drodzy. Ja to tylko Wam pokazuję, żeby nie było, tak? Tą łyżeczką srebrną wzięłam tą herbatę czarną, jak widzicie, tak? I ją sypię na miejscu, którym w moim przypadku jest to talerzyk zielony ze złotymi obramówkami, który właśnie mówi o dostatku, o pieniądzach, tak? To jest taki symbol, ale ważny, bo każda jedna, powiedzmy sobie, symbolika wzmacnia naszą energię działania, jak rytuału, czy zamawiania, czarowania, tak? Następnie weźmiemy ten złoty cukier i go posypiemy z ruchami zegara, czyli wskazówki zegara, <laughs> nie zegara, <laughs> wskazówki zegara idą zawsze w prawo, więc my tak samo sypiemy tą, ten cukier. Następnie, moi drodzy, kładziemy sobie kamień cytryn, tak? Zapalamy sobie kadzid, to znaczy ja to wezmę później jako kadzidełko, tak? Sobie weźmiemy tą zapaloną z cynamonu laską dookoła Tak jakbyśmy mieli kadzidełko i mówimy, po co nam te pieniądze są potrzebne, dlaczego je zamawiamy, dlaczego ruszamy tą energię. Jednym słowem, musimy powiedzieć dokładnie, dlaczego to robimy. Później sobie <clears throat> bierzemy liść laurowy, który tak samo robimy wokół świec, jeszcze nie zapalony. To jest później. Mówimy dlaczego, po co i na co i ile. I teraz zapalamy świecę i mówimy: ogniu cesarzu, wzmocnij te wszystkie zieleni energię. Niech te duchy wspomogą mi ziścić me marzenie. I tu mówisz, jakie, o co chodzi, jaką sumę chcesz, aby jak w najbliższym czasie do ciebie przypłynęła. Na samym końcu jeszcze raz weźmiemy sobie tą czarną herbatę i sypiemy tą herbatę po płomieniach świec. Tak? I zostawiamy to wszystko do wypalenia, do końca. Gdy się to wszystko wypali, zbieramy tą resztę, która jest. Jeśli chcecie ofiarować ziemi też i ten kamień cytryn, to możecie to zrobić śmiało. I tak, jeśli na przykład ktoś ma ogród, to niech zrobi to w części, która jest przodem, czyli niedaleko bramy. Jeśli nie mamy ogrodu, to wszystko to zakopmy do kwiata, który mamy w domu. Najlepiej do kwiata, którego mm, lubimy najbardziej. Kwiat, który, tylko nie kaktus. Kwiat, który często i gęsto nam zakwita. Do takiego kwiata włóżmy tą resztę, zakopmy, obsypmy tą ziemią i czekamy na rezultat, tak? Ja dzisiaj tego nie zapalam, bo oczywiście nów nie jest dzisiaj. Dzisiaj będę zresztą zrobić, jak to wiecie wszyscy, jest to ostatni dzień przed nowiem, więc tego nie robię, bo by rytuał w ogóle nie wyszedł, albo po prostu byłby odwrotny skutek tego. Więc to tylko jest demonstracja możliwości czarowania.
swoich intencji, aby się spełniła właśnie ta, te marzenie o tej sumie, jaką byście chcieli na dzień dzisiejszy mieć u siebie, tak? I to robimy w nowiu księżyca. Najlepiej to zróbmy sobie tak do godziny dwudziestej drugiej. Po, po godzinie dwudziestej drugiej zaczyna się już y, moc ciemności, a jeśli nie jesteśmy osobami, które y, są zaznajomione z tym magią i rytuałami, to lepiej tego nie róbmy, bo możemy w ten sposób na przykład demona Mamonę wywołać, tak? Mamona, bardzo znana nazwa Mamona, ale to się, jak to można by było powiedzieć, pochodzi od demona, Mamony. Często i gęsto był wywoływany i teraz jest między nami i robi dlatego takie różne psikusy, co niektórym, bo mu się to nudzi, tak? Raz mamy, raz nie mamy, raz przychodzą pieniądze, raz odchodzą i to nie są małe pieniądze, tylko duże. Właśnie, to jest właśnie przez to, że ktoś się bawił demonem, mamoną. Dobra, moi drodzy, to taka jest moja propozycja. To się nazywa Biała Magia. <laughs> Możecie to wykorzystać, dlatego robię, pokazuję Wam to dzisiaj, żebyście mogli zakupić co niektóre rzeczy, żeby sobie wykonać to, bo to działa. Jeśli oczywiście robimy to z dobrą intencją, yy, mówimy to wszystko od serca, tak? Czyli nasza energia, wzniosła energia prowadzi ten cały rytuał, tą intencję, to zamawianie, to czarowanie. Tak? Tu chodzi o naszą energię, bo nasza energia jest bardzo twórcza, moi drodzy. I dzięki właśnie naszej energii możemy zdobyć to, co chcemy. Dobra, moi drodzy, to by było na tyle. No i co? Do następnego razu.